Like, I don't know, <laughs> two hundred people, three hundred, I don't know how many people, but it's like, you see the landscape, like, like you know, like in internet. And then all the people, and I'm like,
Śliczne sielskie widoczki, prawda? Więc na sam koniec wrócimy do tego typu widoczków cierpliwości, a w międzyczasie przejeżdżamy przez Anogię. W odcinku numer siedem, mówiąc o wojowniczości Kreteńczyków, wspomniałem, że niektóre miasta były niszczone przez Niemców za karę. No i tutaj jesteśmy w takim niepozornym miejscu, Małe Rądko. Tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Brytyjczycy przy pomocy lokalsów uprowadzili ni mniej, ni więcej tylko szefa um, okupacji niemieckiej Krety. I właśnie w tym małym miasteczku Anogia ukrywali się przez pewien czas i miasteczko zapłaciło za to najwyższą cenę, zostało kompletnie zniszczone. Oczywiście odbudowane po wojnie i dziś słynie jako centrum muzyki. No i bardzo chętnie bym coś więcej na ten temat powiedział, ale na jednym uchu mi słoń usiadł, a na drugie nadepnął. Więc niestety tutaj tylko kilka, że tak powiem, imidżów lokalnych gwiazd muzyki. Także niejako z kronikarskiego obowiązku w to miejsce wspominam, ale teraz do czegoś, co czuję zdecydowanie lepiej. Ciekawe historie.
Przed Wami, moi drodzy, brama Moni Arkadiou, na jednego z najważniejszych, jeśli nie najważniejszego klasztoru całej Krety. Dlaczego jest tak istotny? Powiemy sobie już w środku. Jesteśmy już wewnątrz klasztoru i przed nami fasada kościoła. Nie wygląda zbyt prawosławnie, cóż, koniec szesnastego wieku, renesans, a tutaj się Wenecjanie miejscowi dobrze dogadują z Grekami miejscowymi, no to i architektura potrafi być dosyć katolicka w prawosławnym klasztorze, ale my tu nie jesteśmy dla architektury. My tu jesteśmy dla zupełnie innego wydarzenia i to drzewo martwe jest świadkiem głównym, można powiedzieć, gdyż tutaj, i ta strzałka nie pozostawia wątpliwości, znajduje się kula armatnia. O co chodzi? Rok jest tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty i na Krecie wybucha następne powstanie przeciwko Turkom. Oczywiście bardzo szybko pojawia się tutaj armia turecka i piętnaście tysięcy luda przybywa, trzydzieści dział. No to ludzie się ukrywają tam, gdzie mogą. Na przykład tutaj, bo jest to dosyć taki, powiedzmy, ufortyfikowany monastyr. Ale bardzo szybko wyłom w murach wlewają się żołnierze. Co na to ludzie? Ludzie na to ukrywają się w jednym konkretnym miejscu. W trakcie powstania tutaj, w tym pomieszczeniu, składowano proch.
Kilkuset osób, głównie dzieci, kobiet, plus około trzystu powstańców ukryli się tutaj. No i co zrobić, gdy wpadną Turcy? Mężczyzn wybiją, a kobiety i dzieci prawdopodobnie wezmą w jasyr i sprzedadzą na targach niewolników. W dziewiętnastym wieku nadal jeszcze niewolnicy faktycznie istnieli, więc postanowili, że wolą umrzeć niż żyć w niewoli i wysadzili się z tym prochem, który tutaj był, w powietrze, zabijając oczywiście siebie, plus przyjmuje się, że nawet do około tysiąca żołnierzy tureckich. I to poświęcenie, że woleli umrzeć niż poddać się Osmanom, miało ogromne znaczenie, powiedzmy propagandowe, nie tylko dla samych Greków, ale dla Europy. Jak się o tym dowiedzieli ludzie w Europie, że chrześcijanie greccy wolą umrzeć niż żyć pod tureckim Imperium Osmańskim. Cóż, stało się to jednym z poważniejszych motywów w tak, w tak zwanym problemie kreteńskim. Oczywiście dla Greków, nie tylko kreteńskich, ale również już niepodległej części Grecji, było to również bardzo ważny symbol walki o niepodległość i tego, że Kreta powinna się połączyć z Grecją, do czego doszło sześćdziesiąt lat później. I do dzisiaj jest to dla Greków jedno z najważniejszych miejsc męczeństwa i dla Kreteńczyków, powiedzmy, krok milowy w przyłączeniu się do Grecji w niepodległości od Imperium Osmańskiego. Byliśmy w miejscu samego wybuchu, ale chyba mocniejszym symbolem śmierci i poświęcenia jest to, co zobaczymy teraz, czyli osuarium z resztkami ludzi, którzy zginęli w trakcie wybuchu. Ale podobno nie wszyscy, którzy byli ukryci w prochowni, zginęli. Podobno przeżyła, przeżyło kilka osób, między innymi mała dziewczynka, która nie tylko przeżyła sam wybuch, ale i rewolucję i w ogóle dużo. Podobno zmarła w jednej z wiosek niedaleko w wieku lat dziewięćdziesięciu jeden, czyli nie tylko, że przeżyła sam wybuch, ale przeżyła po prostu Imperium Osmańskie. Doczekała się niepodległości. Także na sam koniec taka historia z happy endem.
A tymczasem witamy w Kandii, a właściwie dzisiaj w Heraklionie, czyli w stolicy Krety. I od razu jedna rzecz, tutaj praktycznie same zdjęcia, z tego prostego powodu, że po prostu wstydziłem się chodzić z kamerą po mieście. Jeszcze nie mam tego nawyku i bezobciachowości nagrywania po prostu.
To, co najciekawsze dla mnie, to ogromniaste fortyfikacje siedemnastowieczne. Ten park, który widzicie, znajduje się na murach, nie obok, na murach. Nic dziwnego, że gdy napadli, napadło Imperium Osmańskie w siedemnastym wieku Kretę, zajęło im dwadzieścia lat zdobycie Kandii ówczesnej. I tak sobie myślę czasami, mamy tę bramę floriańską w Krakowie, niby ładnie, niby fajnie, ale potem zobaczcie coś takiego, no nie ten poziom. W każdym razie podzielę się jeszcze tutaj chętnie jednym moim małym zboczeniem. Otóż zawsze staram się znaleźć odrobinę historii żydowskiej i w Muzeum Miasta Heraklion znalazłem coś takiego. Oczywiście w czasach weneckich Żydzi mieszkali również w ówczesnej Kandii i co ciekawe, niektórzy z nich nawet dostąpili szlacheckości. I tutaj taki mały przykład. Ale nie tylko Żydami człowiek żyje, Ormianami też. I nie tylko w przeszłości, ale akurat w, we współczesnym Heraklionie nie brakuje również Ormian dziś. I jeszcze mały akcent polski. Sigismundus Rex Polonie to ta mała monetka po prawej. Jednak dla mnie najważniejszym miejscem do zwiedzenia w Heraklionie to Muzeum Archeologiczne. I o nim słów kilka za chwilę, ale najpierw pewne ważne miejsce obok Heraklionu.
I w ten oto sposób spełnia się następne marzenie małego gówniarza. Było, miałem taką ładną książkę swego czasu, w której było mnóstwo miejsc historycznych z całego świata. Z Meksyku, z Peru, z Egiptu. No i oczywiście był słynny pałac w Knossos. Tutaj podobno był słynny labirynt Minosa. Tutaj był zamknięty Minotaur. Tutaj przybył Tezeusz, by go zabić. Tutaj generalnie mnóstwo mitów, Dedal, Ikar, na tym się wychowałem, więc zwiedzenie kiedyś pałacu w Knossos było oczywiście na liście e, rzeczy do zrobienia. No i stało się. Przy czym tutaj oczywiście, jak przystało na mnie, nie będzie e, mitów, nie będzie legend. Tutaj chciałbym Wam powiedzieć o właściwie bardzo ciekawej kwestii historycznej i nie związanej już z starą kulturą, tylko z pewnym panem, który tę kulturę odkopał.
Przed Wami, moi drodzy, Sir Arthur Evans. Urodził się na północ od Londynu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, czyli w bardzo ciekawym okresie, gdyż to jest ten moment, gdy Zachód zaczyna odkrywać starożytności. Na przykład, gdy ma dwadzieścia kilka lat, słynny Schliemann odkrył Troję. Więc mamy tutaj kilka ciekawych rzeczy naraz. Z jednej strony to zainteresowanie starożytnościami. Z drugiej okazuje się, że na przykład mity greckie nie są tak do końca mitami. Wiele miejsc, które opisują mity, istniały naprawdę. Tak właśnie na przykład odkopano Troję. A do tego jeszcze zachodni filohelenizm, czyli ta idealizacja starożytnej Grecji. Taki właśnie klimat jest za młodu pana Evansa.
Za młodu głównie zainteresowany Bałkanami i Włochami. Swego czasu kupił mały artefakt na Sycylii, na którym było napisane coś w alfabecie, którego nikt nie kojarzył. Podobno pochodziły ta, pochodził ten artefakt z Krety. Koniec dziewiętnastego wieku w, me, w małej wiosce Knossos zaczęto odkopywać różne ciekawostki, w tym właśnie ten alfabet dziwny, którego nikt nie potrafił odczytać. Wielu archeo- archeologów zaczęło się zjeżdżać, chcieli wykupić to miejsce, by móc zacząć kopać. Już bez szczegółów, Evans ich wszystkich wykiwał i początkiem dwudziestego wieku ma w swoim ręku takie śliczne całe wzgórze i zaczyna to wszystko odkopywać. No i moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, ponad sto lat później używamy wszyscy termi- terminologii, którą ukuł pan Evans. Generalnie rzecz biorąc, gdy odkopał um, ruiny pałacu, było w nim mnóstwo różnych pomieszczeń, dosyć taką dziwną siatką niejako połączonych i od razu panu Evansowi skojarzyło się to ze słynnym mitem o labiryncie króla Minosa. I tak oto mamy kulturę minojską. Jeśli chodzi o byka, to faktycznie o wiele, wielość przedstawień byka znajdziemy. Stąd też nic dziwnego, że już starożytni Grecy w swoich mitach mieli Minotaura właśnie umiejscowionego na Krecie. Tak czy inaczej, tutaj w Knossos postanowił drogi pan Evans zacząć robić rekonstrukcję. No i w tym momencie <laughs> zasadniczy problem w zwiedzaniu Knossos to to, czy zwiedzamy faktycznie Knossos, ruiny jako takie, czy zwiedzamy po prostu fantazję drogiego pana Evansa. Oczywiście bardzo ważna osoba, odkopał to miejsce, ukuł wiele terminologii, ale niestety również był osobą o dosyć, powiedzmy, silnym charakterze i gdy sobie już coś ubzdurał, nawet jeśli potem się okazywało, że to tak nie do końca jest, no po prostu tkwił przy swoim. I z racji na jego silną osobowość, z racji na jego wpływ, z racji na to, że odkrył to miejsce w gruncie rzeczy dla ludzkości, przez długie, długie dziesięciolecia nikt się nie potrafił postawić. I na przykład jeśli chodzi o słynne freski, w większości zrekonstruowane, dzisiaj się uważa, że te rekonstrukcje są po prostu kompletnie błędne, że to są fantazje pana Evansa i jego współpracowników. No ale do dzisiaj na miejscu w Knossos to faktycznie oglądamy. No i problem zasadniczo jest taki, że nie jest to jedyne miejsce, w którym pojawia się pytanie, czy oglądamy faktycznie ruiny tak, jak wyglądały, czy oglądamy rekonstrukcję słynnych archeologów, które te ruiny odkopują. Świetnym tego przykładem jest miejsce, które się nazywa Salą Tronową. I dzisiaj się uważa, że może sala, ale na pewno nie tronowa.
A jednak nomenklatura do dzisiaj, wszyscy, którzy tam wchodzą z przewodnikiem, sala tronowa. No ale żeby nie było, że wszystko taka beznadzieja, dwa miejsca, które mnie osobiście bardzo się spodobały. Tutaj świetnie widać, jak wielki był swego czasu pałac. Zachowały się dobrze dwa piętra i droga procesyjna, droga prowadząca na główny plac, jedne ze schodów monumentalnych. I tutaj też zachowały się w dosyć dobrym stanie zarówno części kolumn, jak i mury. No i to już daje pewne wyobrażenie raz jeszcze o skali tego miejsca. Więc to było faktycznie, to były dwa miejsca, które na mnie zrobiły w tych ruinach największe wrażenie. Aczkolwiek nie mogło się oczywiście obejść bez um, dodatkowej tutaj kopii i kiepskiego trochę, szczerze mówiąc, fresku. No ale cóż, jeszcze jedna rzecz, która na mnie zrobiła wrażenie, to ilość turystów. Tutaj naprawdę warto przybyć wcześnie. Na dobry koniec, jak zawsze, najciekawsze rzeczy, które znaleziono w ruinach. Ale teraz wreszcie słów kilka, skąd te wszystkie zdjęcia tych pięknych rzeczy, które wykopano w tych wszystkich ruinach. Otóż to wszystko znajduje się w Muzeum Archeologicznym w Heraklionie. To, co było teraz przy panu Evansie, to, co w innych odcinkach, to wszystko stamtąd. Absolutnie niesamowite miejsce. Koniecznie trzeba je zwiedzić. Ale przejdźmy do konkretów. Bardzo częsty motyw, czyli skok przez byka, zarówno w wersji, powiedzmy, malarskiej, jak i mikrorzeźbiarskiej. Następny częsty motyw to epifania bogini i na tym małym sygnecie w niesamowitym szczególe pokazane, jak i również w innej wersji tak zwane boginie węży. A na dobry koniec, żeby nie było, to jeszcze swego rodzaju wczesne szachy czy warcaby, w każdym razie po prostu zwykła gra.
No i po kwiatkach. I szczerze mówiąc, eh, tak se, chyba pierwsze z moich tych miejsc ukochanych, które szczerze mówiąc, bo tak, generalnie byliśmy w innych miejscach tego typu, no to jest oczywiście wielkie, piękne i w ogóle. Natomiast tutaj przede wszystkim unosi się cały czas duch jednego pana, pana Evansa, co tu dużo mówić. No i generalnie jest tak trochę naciapkane tych rekonstrukcji, więc ani to nie daje tak naprawdę jakiegoś wielkiego mm, sensu tego, jakie to było wielkie i piękne, no bo nie jest to jakieś jedno wielkie, jedna wielka część, tylko tu odrobinka, tam odrobinka, a z drugiej strony, no właśnie, tak trochę zaburza Moje kochane kamienie. Być może dla większości osób to faktycznie jednak jest pomocne, natomiast ja osobiście uważam, że to wszystko powinno się po prostu rozebrać w cholerę. Tym bardziej, że mamy dwudziesty pierwszy wiek. Jak ktoś chce zobaczyć, jak to wyglądało, proszę bardzo. Kody Q R, tego typu rzeczy można sobie zobaczyć na przykład w telefonie, porównać, mając telefon przed sobą i ruiny zaraz obok, jak to mogło wyglądać bez narzucania betonu na to, co ludzie kilka tysięcy lat temu wybudowali. Yy, takie moje zdanie. Natomiast będą to chyba ostatnie ruiny minojskie, tak myślę. Natomiast nie, nie ostatnie ciekawe miejsce. A o jeszcze jednym panu sobie dzisiaj kilka słów powiemy. Jak już rzekłem kiedyś, Indiana Jones to nie archeolog, to jest po prostu rabuś. Natomiast taki, powiedzmy, Indiana Jones rzeczywisty tutaj przez kilka lat mieszkał i o nim dzisiaj kilka słów.
Przed Wami John Pendlebury w pełnym rynsztunku kreteńskim. Otóż na Kretę przybył końcem lat dwudziestych do tego miejsca, które teraz widzicie, do Villa Ariadne, gdzie zamieszkiwał Evans, ale już w podeszłym wieku potrzebuje pomocnika. dwudziesty dziewiąty rok, przybywa Pendlebury, młody, szalony archeolog. Bardzo ciekawa rzecz, mianowicie stracił w wieku dwóch lat już jedno oko. Chodził z takim szklanym okiem, <laughs> ludzie się go po prostu od tego bali. Natomiast bardzo szybko zaczyna wsiąkać w motywy kreteńskie na tyle, że zaczyna się uczyć nie tyle greki, co właśnie lokalnych kreteńskich dialektów. Po około dziesięciu latach nie tylko oczywiście dużo ciekawych rzeczy wykopuje w Knossos, ale przeszedł całą Kretę wzdłuż i wszerz, poznał przy tym na przykład lokalnych, powiedzmy, watażków. No i gdy zaczyna się druga wojna światowa, a potem jeszcze do tego najazd na Grecję, rozumieją świetnie Brytyjczycy, że potrzebują pomocy ludzi, którzy dobrze kojarzą lokalne klimaty. No i pan Pendlebury zostaje po prostu szpiegiem. Natomiast gdy zaczyna się już inwazja na Kretę, był w Heraklionie i walczy, mimo że nie miał żadnego doświadczenia militarnego. Niestety w związku z tym bardzo szybko zostaje ranny, a potem rozstrzelany przez niemieckich spadochroniarzy. I niestety w wieku trzydziestu sześciu lat zginął i został pochowany na cmentarzu wojskowym w Sudzie. Następna bardzo ciekawa i niestety zapomniana postać. Być może kiedyś o nim jakiś film powstanie. Mam taką cichą nadzieję. Natomiast jeszcze jeden szczegół. Gdy już Niemcy objęli swoim władaniem całą Kretę, to w tej właśnie willi Ariadne mieszkali komendanci wojsk okupacyjnych niemieckich. Dlaczego akurat tam? Okazuje się, że te wszystkie kamiory, które oglądamy, mają również bardzo istotną wartość ideologiczną. Na przykład znajdowano na Krecie niektóre artefakty z swastyką, co oczywiście ideologia nazistowska i propaganda mogły od razu przemielić ym, i wypluć po prostu następny powód, dla którego Niemcom należy się Grecja, Kreta, no bo przecież symbol ten sam, ta ta ta, ta ta ta. No już nie będę tutaj głębiej w to wchodził, ale podsumowując, archeologia to nie tylko kamiory, to również ideologia i polityka. Natomiast, jak zapewne zauważyliście, tłem do tych moich mądrych wywodów są piękne widoczki sielsko-anielskie. Otóż na dobry koniec, po tych wszystkich mądrościach postanowiliśmy pojechać do miejsca z um, troszkę inną tematyką.
Stare historie czy nowe historie to jedno, a poza tym można również podróżować jak najbardziej historycznie i kulturalnie, ale tak jakby troszkę bardziej przyjemnie i smakowo. I tak sobie trafiliśmy właśnie na taką zagubioną niejako e, na wzgórzach kreteńskich e, winiarnię. I tutaj pan Stilianu sobie robi winko, jak najbardziej domowo i rodzinnie. I zaraz zobaczymy, czy się nam uda zrobić małe nagranie w środku. W każdym razie e, oprowadził nas przez takie dziesięć piętnaście minut e, po swoim miejscu. No oczywiście po tym mieliśmy e, próbeczki nie tylko wina, bo tutaj robią bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie wino rośnie e, razem z oliwkami, więc tutaj praktycznie wszystkie winiarnie robią od razu e, oliwę. I spróbowaliśmy tak naprawdę i jedno, i drugie. Bardzo przyjemne doświadczenie, muszę przyznać.
I hop do środka. Generalnie miejsce jest maluteńkie, to jest naprawdę rodzinna winiarnia. Więc na dobry początek zejdziemy sobie na dół. Tam pan Stylianu nam pokaże w piwnicy, jakie to skarby trzyma. Oficjalnie w piwnicy można sobie zrobić degustację. My mieliśmy szczęście, że akurat było fajnie i cieplutko, więc degustacja na zewnątrz. Natomiast tutaj butelczyny, jak i e, beczki pełne wina. Więc jest to oczywiście zawsze bardzo przyjemny widok. Ale być może ważniejsze miejsce, w którym wszystko się przygotowuje. No i raz jeszcze, maluteńkie. Pan Stylianu powiedział, że generalnie nie da się jego wina dostać w restauracjach czy sklepach na Krecie, w bardzo niewielu miejscach. Po prostu ma konkretnie już klientów, do których wysyła butelki i w całej Europie. Więc jest to taki faktycznie craft, jak to się ładnie mówi.
Tutaj mamy yy, czerwone wino, a tutaj mamy białe. Również miejsce, w którym yy, butelkuje i korkuje, jest na miejscu i raz jeszcze wszystko ładnie, ręcznie robione. Na dobry koniec jeszcze tylko kilka ciekawych zdjęć, mianowicie przekochany kalendarz winiarski, kilka winek, które tam sprzedają oraz bogini wina zamiast węży w ręce winogrona. I na dobry koniec to, co nadaje specyficznego smaku temu winu, czyli oliwki, które rosną razem z winem, konkretny szczep miejscowy endemiczny, koronejki się zwący. I tak oto sielsko-anielsko kończymy dzisiejszy klip. I na dobry koniec oczywiście musi być mantinada, ale wreszcie nie moja, tylko od eksperta, od samego pana Stilianu. Gotowi? Słuchajcie.
Πίνω ρακί και δε μεθώ, κρασί και δε με πιάνει. Μόνο το μπρούσκο του σεβντά στην όρεξη με βγάνει.